Zaczynamy. Zaczynamy ESKA News, czyli przegląd najciekawszych newsów 2019 roku. I na początek takie sztućce, że to prawdziwa sztuka je zrobić i wymyślić. Naukowcy z Gdańska wymyślili ekologiczne noże i widelce.
Wystarczy kilka granulek tego i po chwili może wyjść to, czyli sztućce, ale to nie są od takie zwykłe noże i widelce. Wszystkie biodegradowalne, czyli inaczej niż plastik, bardzo szybko rozłożą się w ziemi. Wystarczą zaledwie 3 miesiące. Okazuje się, że produkcja też nie jest skomplikowana.
Więc ruszamy procesem. Forma zamknęła się, ślimak ruszył do przodu, nastąpił wtrysk tworzywa do zamkniętej formy i wyrzuca gotowy wyrób.
Teraz naukowcy szukają kogoś, kto zechce wykorzystać ich wynalazek. Walka o to może iść na noże, no bo taki wynalazek to przecież rewolucja.
A ta historia poruszyła naszych widzów. To historia dzielnego kierowcy autobusu miejskiego ze Szczecina. Zaatakowany przez agresywnego pasażera, potrafił zachować zimną krew.
Wszystko działo się podczas porannego kursu. W pewnym momencie do kabiny kierowcy wtargnął mężczyzna i chwycił za kierownicę.
Może autobusy pomylił, bo między przystankami on się ocknął i chciał wysiąść, a po chwili już był w kabinie. No już później tak się to szybko potoczyło, no ale dobrze się skończyło.
Cała akcja wyglądała groźnie, bo taka też była. Autobus jechał estakadą, jeden zły ruch mógł doprowadzić do większej tragedii. Kierowca zachował jednak zimną krew. Autobus zatrzymał i wypchnął napastnika na zewnątrz. I krewki pasażer, i kierowca wpadli. Pierwszy w ręce policji, drugi na kawę do prezydenta Szczecina.
A to zdecydowanie najszybszy żółw w Polsce. Kikut, który zamiast łapek ma kółka.
To chyba pierwszy na świecie żółw na kółkach. I tak ma sporo szczęścia, bo stracił tylko dwie łapy, a mógł stracić życie.
Wstępnie lekarze oszacowali, że prawdopodobnie był to atak jakiegoś dzikiego zwierzęcia.
Na szczęście żółw trafił później w dobre ręce. Rany się wygoiły, wystarczyło dorobić mu kółka, no i teraz może i trochę się ślimaczy, ale daleko na tym zajedzie.
A przy tym skok na głęboką wodę to jest pikuś. Pewna studentka z Łodzi skoczyła do lodowatej wody i wygrała Puchar Arktyki.
W lodowatej wodzie czuje się jak ryba w wodzie. Aleksandra Bednarek nie boi się ani mrozu, ani lodu. Ostatnio do Łodzi z Murmańska wróciła ze srebrnym medalem Mistrzostw Świata i jednocześnie wywalczyła Puchar Arktyki. Wszystko w lodowatej wodzie i niezwykłych okolicznościach przyrody, które u wielu na samą myśl mrożą krew w żyłach.
To taka lodowa kraina, kraniec świata odcięty trochę od rzeczywistości.
A rzeczywistość jest taka, że do sprawy należy podejść na chłodno i po prostu gorąco pogratulować tego wyczynu.
Brawo, brawo.
Tu nie ma miejsca na świńskie zagrania. We Wrocławiu działa drużyna piłkarska złożona ze świń.
Ci zawodnicy dopiero wychodzą z cienia innych sportowców, jednak żeby mogli dalej trenować, potrzebny jest im sprzęt. Dlatego wrocławskie schronisko dla bezdomnych zwierząt ogłosiło zbiórkę piłek do nogi i koszykówki. Wszystkie trafią do tych świnek wietnamskich, które być może w przyszłości stworzą taki świński Dream Team.
Ćwiczymy, trenujemy, ale nie wiem, kiedy ostatecznie uformuje się drużyna, ponieważ na razie nie chcę współpracować, nie wiadomo, kto jaką pozycję tutaj ma, natomiast tak, za jakiś czas myślę, że stworzymy takie mistrzostwa.
No to wygląda na to, że na boisku gryźć trawy nie będą, ale na pewno nie raz zaryją w ziemię.
I to tyle w tym odcinku ESKA News. Jeśli komuś się podobało, proszę bardzo. Kolejny już za tydzień, w nowym roku, o starej porze. Piotrek Bukowski, do zobaczenia.